Małżonek wraca cichaczem późno do domu.
Która godzina?
Pyta zaspana żona.
10:00.
Odpowiada mąż.
Tak, słyszę, że właśnie bije pierwsza.
No przecież zera nie może wybić, kochanie.
Rozmawia dwóch kolegów.
Czy znasz moją żonę?
Znam.
A ile byś mi za nią zapłacił?
Ani grosza.
Dobra, umowa stoi.
Mąż zwraca się do żony.
Kochanie, przyniesiesz mi herbatę?
Żona zalotnie.
A czarodziejskie słowo?
Mąż.
Biegiem.
Żona wróciła z wczasów.
Czy byłaś mi wierna?
Dopytuje się mąż.
Tak samo jak ty mi.
No, moja droga, ostatni raz pojechałaś na wczasy.
Początkująca śpiewaczka operowa pyta męża.
Dlaczego ty zawsze wychodzisz na balkon, kiedy śpiewam?
Bo nie chcę, żeby sąsiedzi myśleli, że cię biję.
Pani mąż wygląda w tym nowym ubraniu wyśmienicie.
To nie jest nowe ubranie, to jest nowy mąż.
Żona szyje sukienkę na maszynie, a mąż stoi nad nią i krzyczy.
Teraz w lewo, jeszcze bardziej, prosto, uważaj, nie za szybko, przecież ty nie umiesz szyć.
Po co te twoje głupie komentarze?
Chciałem ci tylko pokazać, jak się czuję, gdy jedziemy samochodem.
Pogrążony w smutku mąż mówi do żony.
Rzuciłem papierosy, rzuciłem wódkę. Teraz to już chyba kolej na ciebie.
U Kowalskich dochodzi do sceny małżeńskiej. Żona, wyczerpawszy zasób uwłaczających godności męża, epitetów i gróźb, wykrzykuje.
Jak tylko umrzesz, wyjdę za mąż za innego.
Mąż spokojnie.
Moja droga, cóż mnie może obchodzić nieszczęście człowieka, którego nie znam?
W szpitalu.
Dlaczego do tej pory nie odwiedziła pana żona?
Bo ona też leży w szpitalu.
Tragedia rodzinna?
Tak, ale ona pierwsza zaczęła.
Żona mówi do męża.
Kochanie, jutro jest rocznica naszego ślubu. Jak ją uczcimy?
Na to mąż odpowiada.
Może minutą ciszy?
Co zazwyczaj robią mężowie po odbytym stosunku?
10% odwraca się na drugi bok i zasypia. 10% wychodzi do łazienki.
A pozostałe 80%?
No cóż, ubierają się i wracają do domu.
Wie pani, mój mąż jest taki uczuciowy.
Naprawdę?
Tak, kiedy zmywam naczynia w kuchni, on mówi: Mamuchna, zamknij drzwi. Nie mogę patrzeć na to, że się tak zapracowujesz.
Żona mówi do męża.
Brałeś dzisiaj prysznic?
Dlaczego jak coś zginie w tym domu, zawsze jest na mnie?
Cześć stary, kopę lat, co u ciebie?
Ożeniłem się.
I co, lepiej?
Lepiej to chyba nie, ale na pewno częściej.
Uważasz mnie za służącą, czy co?
Krzyczy żona.
Ależ skąd, kochanie, służącą mógłbym zmienić?
Kowalski wraca z pracy i biegnie do telewizora.
Jaki wynik?
Pyta żonę.
5-0.
A kto wygrywa?
Jak to kto? Ci, co strzelili więcej bramek.
Mąż do żony.
Możesz dać mi pieniądze na bilet autobusowy?
Niestety mam tylko 100 złotych w jednym banknocie.
Daj, pojadę taksówką. O co tak się wczoraj twoja żona awanturowała?
To z powodu listu.
Zapomniałeś wysłać?
Nie, zapomniałem zniszczyć.
Skarży się mąż żonie.
Nasz syn znów podbierał mi pieniądze z portfela.
Dlaczego myślisz, że to nasz Kazio? Może to ja wzięłam pieniądze?
Broni matka syna.
To niemożliwe. W portfelu tym razem coś zostało.
Zocha mówi do swego męża Józka.
Ty, Józek, zostaliśmy zaproszeni na bal maskowy.
Ja nie idę, bo nie mam się za co przebrać.
Najlepiej nie pij. Nikt cię nie pozna.
Mój sąsiad usiłuje mnie objąć.
Skarży się żona mężowi podczas filmowego seansu.
Nie przejmuj się. Kiedy zapalą światło, na pewno da ci spokój.
Na polowaniu.
Uważaj.
Co się stało?
Przed chwilą wpakowałeś mojej żonie cały ładunek śrutu w tyłek.
Och, przepraszam. Ale o, tam, proszę, stoi moja żona.
W czasie rozprawy rozwodowej sędzia zwraca się do męża.
A więc zawsze wieczorami, kiedy wracał pan do domu, zastawał pan w szafie ukrytego jakiegoś mężczyznę.
Tak jest.
I to było powodem nieporozumień?
Tak, bo nigdy nie miałem gdzie powiesić ubrania.
Spotyka się dwóch kumpli z wojska.
A co tam u ciebie?
Ożeniłem się.
I co, dobrze ci, nie narzekasz?
Nie narzekam.
A to limo pod okiem to skąd?
A to jak narzekałem?
Mąż niespodziewanie wraca do domu. Żona otwiera okno i mówi do kochanka.
Skacz!
Coś ty, przecież to 13. piętro.
Skacz! Nie czas na przesądy.
Słyszałam,
Mówi sąsiadka.
że pani małżonek złamał sobie nogę. Jak to się stało? Bardzo głupio. Właśnie robiłam zrazy, więc mój mąż poszedł do piwnicy po ziemniaki. Jak zwykle nie wziął ze sobą latarki, poślizgnął się na schodach i spadł w dół.
To straszne. I co pani zrobiła w takiej sytuacji?
Makaron.
Córka wraca wieczorem do domu. Ojciec informuje ją.
Był ten twój wielbiciel i chciał prosić cię o rękę.
To bardzo miłe z jego strony. Tylko jak ja mogę opuścić mamusię?
Możesz ją sobie zabrać.
Żona na łożu śmierci. Mąż rozpacza. Nowy Jork.
Kochanie, czy kiedykolwiek mnie zdradziłaś?
Pamiętasz tego srebrnego Cadillaca? To od niego.
Paryż.
Kochanie, czy kiedykolwiek mnie zdradziłaś?
Pamiętasz to futro z norek? To od niego.
Moskwa.
Kochanie, czy kiedykolwiek mnie zdradziłaś?
Pamiętasz tę starą pilotkę, która zginęła? To on ją rąbnął.
Mąż do żony.
Masz ochotę na szybki numerek?
A są jakieś inne?
Wczoraj pokłóciliśmy się z żoną po raz pierwszy od dnia ślubu.
A o co poszło?
Ona chciała na obiad zrobić pieczeń, a ja wolałem bewsztyki.
No i jak ci smakowała pieczeń?
Rozmowa dwóch kumpli.
Powiedz, Karol, kto cię poznał z twoją żoną?
To był przypadek, nawet nie ma kogo winić.
Mąż mnie ostatnio zaniedbuje, co robić?
Powinna pani podzielać jego zainteresowania. Co męża najbardziej interesuje?
Szczupłe blondynki.
Mój mąż zupełnie się mną nie interesuje jako kobietą.
Spróbuj włożyć jakąś seksowną czarną bieliznę.
Już tak zrobiłam.
I nie pomogło?
Uniósł głowę z nad gazety i spytał, kto umarł?
W biurze pyta kolega kolegi.
Co wycinasz z gazety?
Notatkę o tym, jak mąż zamordował żonę, bo mu stale przeszukiwała kieszenie.
I co masz zamiar zrobić z tym wycinkiem?
Schowam do kieszeni.
Mąż do żony.
Kochanie, mam dzisiaj zebranie i wrócę trochę później.
Znam te twoje zebrania, wrócisz rano kompletnie pijany i bez pieniędzy.
No wiesz, kochanie, jak możesz tak myśleć?
Godzina 5 rano, pijany mąż stoi pod drzwiami i mówi.
No i wykrakała cholera.
Kochanie, jak ci smakował obiad, który dziś ugotowałam?
Dlaczego ty stale dążysz do kłótni?
Dlaczego mężczyźni wolą się żenić z dziewicami?
Bo nie mogą znieść krytycyzmu.
Pierwsza w nocy. Kobieta pyta małżonka.
Kochany, czy kupisz mi futro?
Kupię.
Tak się cieszę.
Nie ma z czego.
Dlaczego?
Bo ja mówię przez sen.
Wyobraź sobie, wracam wczoraj niespodziewanie do domu i zastaję moją żonę w łóżku z jakimś Francuzem.
I co powiedziałeś?
A co miałem powiedzieć? Przecież wiesz, że nie znam francuskiego.
Przesłuchanie świadka w sądzie.
Na jakiej podstawie świadek utrzymuje, że oskarżony był pijany?
Bo wykrzykiwał, że nie boi się żony.
Rozmowa w pociągu.
Ja, proszę pana, najmilsze godziny zawdzięczam filmom.
Nie wiedziałem, że z pana taki kinoman.
To nie ja chodzę do kina, ale moja żona.
Internista po wstępnym badaniu.
Nie podoba mi się pani język.
A więc już zdążył pan skontaktować się z moim mężem?
Mąż do żony.
Słyszałaś? Wynaleziono kosmetyk, który niezawodnie upiększa wszystkie kobiety.
Nie tylko słyszałam, ale i używam go.
No tak, od razu wiedziałem, że to oszustwo.
Wraca mąż wcześniej do domu. Żona bierze wpycha kochanka do piwnicy i wrzuca za nim ubranie. Mąż zauważa jednak obce buty. Porywa siekierę i schodzi do piwnicy. Pyta się.
Kto tu?
Ze stojącego w rogu, trzęsącego się worka dochodzi głos.
To my, biedne kartofelki!
Czemu tak krzyczałeś w nocy?
Miałem straszny sen! Śniło mi się, że muszę się ożenić.
Z kim?
Znów z tobą.